Bracia i siostry, witajcie w pokoju serca. Szczęść Boże. Dziś stajemy razem przed Bogiem żywym, w ciszy i w zaufaniu. Chwali dusza moja Boga Najwyższego, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Niech te słowa, niech ta pieśń serca otworzy w nas przestrzeń na Jego obecność. Chwali dusza moja Boga Najwyższego, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Bo Bóg jest blisko, Jezus jest pośród nas. Duch Święty oddycha w naszej modlitwie. Chwali dusza moja Boga Najwyższego, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Kochani, wejdźmy w to spotkanie spokojnie, bez pośpiechu. Niech każde słowo będzie jak światło, a każda chwila jak łaska. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej wieczornej modlitwy. Boże Najwyższy, Ojcze pełen dobroci, przychodzę, aby Cię uwielbić całym sercem, całą duszą i całym życiem. Jezu Chryste, Panie mój i Zbawicielu, dziękuję Ci, że jesteś blisko, prawdziwy, cichy, wierny. Przyjmij moje myśli i moje intencje. Przyjmij to, co jasne we mnie i to, co jeszcze zranione. Uczyń moje serce miejscem pokoju. Duchu Święty, tchnienie Boga, napełnij nas swoją obecnością. Oświecaj nas, gdy nie rozumiemy. Podnoś nas, gdy słabniemy. Umacniaj nas, gdy boimy się jutra. Prowadź nas drogą miłości, która nie osądza, lecz uzdrawia. Panie, oddajemy Ci ten czas modlitwy, nasze rodziny, naszą wspólnotę, nasze sprawy i pragnienia.
Niech wszystko, co dziś wypowiemy, będzie dla Ciebie chwałą, a dla nas łaską odnowy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mój drogi bracie, moja droga siostro, niech Bóg Najwyższy umocni Twoją duszę i napełni ją pokojem. Niech Jezus Chrystus otuli Cię swoją miłością i poprowadzi bezpiecznie przez noc i przez dzień. Niech Duch Święty rozświetli Twoje myśli, uspokoi serce i da Ci mądrość w każdym wyborze. Niech w Twoim domu zagości zgoda. Niech w Twoim sercu zapłonie nadzieja. Niech w Twoim życiu wzrasta dobro. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracia i siostry, dziękujemy Bogu za ten wspólny czas. To, co dziś wypowiedzieliśmy, powierzamy Jego miłosierdziu. To, co w nas ciche, niech On umocni. To, co w nas zranione, niech On uzdrowi. To, co w nas dobre, niech On pomnoży. Idźmy w pokoju, niosąc w sercu uwielbienie. Chwali dusza moja Boga Najwyższego, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Niech Pan nas strzeże i prowadzi. Do zobaczenia na kolejnym spotkaniu.
Gdy wracam do serca, wracam do Boga. Jezu, mieszkaj w sercu mym, cicho wołam, słyszysz szept. Jestem w Twoich dłoniach, wiem, w Twojej miłości trwam. Serce należy do Ciebie, Jezu. Serce należy do Ciebie, jestem w Twoim świetle, jestem w Twojej miłości.
Duchu Święty, tchnij we mnie, niech oddycham tylko Tobą. Ojcze, bądź mi bardzo blisko, gdy wracam do serca, wracam do Boga. Jezu, Duchu Święty Ci, Ojcze, Ojcze, blisko bądź.